Ej, Abera, a co to jest za zeszyt?
Z tym zeszytem już nigdy nie dostaniesz pały z matematyki, bo nie dość, że na tylnej okładce jest mój pokój, w którym nagrywam, to na każdej stronie jest logo Abra Team. No chyba każdy chciałby to mieć. Wejdź na www.abra.yt i już teraz zamów swój zeszyt. Pierwszy link w opisie.
Pał, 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 widzowie, to szybki strzał, rozbij mega świnie! Lecimy, czekałem na to naprawdę bardzo długo. Mamy 106 błyskotek, 508 monet i dodatkowo 213 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza, a dodatkowo, no właśnie, 20 star dropów. Czy może być piękniej? Ej, nie, naprawdę, czy życie może być lepsze, słuchajcie, niż 20 star dropów? No, praktycznie za darmo. No właśnie, trzymajcie mocno kciuki, żeby dzisiaj... Okej, to jest spoko, to akurat jest spoko, bo to sprawi, że będziemy mieli więcej star dropów z karnetu. Ale trzymajcie mocno kciuki, żebyśmy dzisiaj trafili minimum jeden legendarny star drop, albo chociaż sporo epickich łamane na mitycznych i żeby był tam jakiś zadymiarz. I to może niekoniecznie rzadki zadymiarz? Może jakaś legenda? Jakiś kiełek? Coś? Nie no, kiełek to akurat mityk, ale że kieł bardzo miałem go na myśli, no nie? Albo na przykład, słuchajcie, o Jezu, taki spajki jakby nam wleciał. To by była piękna sprawa. No dobra. Takich właśnie star dropów sobie, widzowie, nie życzymy. Ewidentnie tego nie potrzebuję. I słuchajcie, póki jeszcze mamy 18 star dropów w zapasie, to ja postaram się liczyć wszystkie, słuchajcie, mityczne i legendarne oraz wszystkich brawlerów, jacy mi wypadną. A wy dawajcie znać w komentarzach, jak u was mega świnia, bo podejrzewam, że każdy z was w mega świnie się bawi. No, my teraz mamy rare. Oczywiście, też w ogóle, to może też warto zaznaczyć. Słuchajcie, teraz mamy całkiem sporo tych punktów mocy, może nie jakoś mega dużo, ale też nie mega mało, więc dzięki temu będę mógł na przykład ulepszyć Edgara, na którym mi bardzo zależało, ale jeszcze bardziej zależy mi, słuchajcie, na kredytach. Wiecie, że ja w tym momencie odblokowuję albo Chestera, albo Spike'ego. Trochę się skłaniam ku Chesterowi, chociaż wiem, że Spike jest prawdopodobnie lepszy. Więc chyba nie muszę tutaj tłumaczyć, że kredyty to jest coś szalenie ważnego. Ej, 100 monet! Też fajnie, wiecie, jakieś gadżety, ulepszenia i tak dalej, to jak najbardziej za monety, fajnie, że wpadnie. Dobra, mamy rzadki, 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 rzadki. Wiecie, żadnego epickiego jeszcze nie było, no nie? A ja pamiętam w ogóle, że tylko w swoim życiu miałem dwie mega świnie, tak mi się wydaje, że chyba tylko dwie mega świnki jakby załapałem. Może to jest właśnie jakby trzecia, czwarta jakby, co nie? I pamiętam, że w każdej mega świni mieliśmy, słuchajcie, jakieś, no fajne dropy, fajne. Ja pamiętam, że tam zdarzało się właśnie mieć jakiegoś mitycznego brawlera, i potem naprawdę go katowałem, byłem naprawdę zadowolony. A tutaj popatrzcie, już 5 star dropów za nami. Z jednej strony się jaram, z drugiej strony kurde, Tu może wypaść tak dużo fajnych rzeczy, a my trafiamy bardzo rzadki Stardrop. Yo, yo, dobra, jeszcze sporo przed nami. Same podwajacze, no. Wolałbym punkty mocy, wolałbym na przykład kredyty, wolałbym, słuchajcie, jakiegoś brawlera. My lecimy dalej, ale przypominam wam, żebyście weszli na www.abra.it. Jest to pierwsza linijka w opisie i można zakupić tam właśnie Abra Team i temki, tak jak brelok, czy na przykład właśnie koszulka, a nawet smycz, taką smycz, wariacie, możesz mieć. Do każdego zamówienia zdjęcie z autografem gratis, gdzie jestem ja z moim psem. I naklejeczki za free są także, więc wpadaj i zamawiaj, bo wszystko wysyłamy już w 24 godziny. Natomiast my bez przedłużania lecimy dalej. Okej, tutaj słuchajcie, jest epicki. Dobra. Mamy pierwszy epicki Stardrop. Tutaj oczywiście już jest szansa na coś fajnego, typu dużo punktów mocy, nawet trochę kredytów. Aj, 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 trochę liczę, tak bardzo po cichutku liczyłem, że to może być mityk, ale mamy... To jest to! To jest to! Słuchajcie, wymanifestowaliśmy to, chcieliśmy kredyty i nagle z najlepszego Stardropa mamy kredyty. Nice, okej, powiecie, że 100 to niewiele, ale jeżeli ja będę Chestera odblokowywał za klejnoty, no to wiecie, takie 100 kredytów sprawia, że klejnotów wydam na przykład, strzelam, o 20 mniej. Nie narzekam, słuchajcie, nie narzekam. Tutaj też już jest bardzo rzadki, więc nie jest najgorzej. Wiecie, ja z takiego bardzo rzadkiego się nie jaram bardzo, ale mimo wszystko jestem zadowolony. Chyba wy też tak macie, że jednak ten bardzo rzadki potrafi coś oddać, no nie? Takie 100 monet, jakby, okej, nie kupisz nic za 100 monet. Ale jednak, jak odbierzesz takich star dropów 10, to już za 1000 monet jesteś w stanie coś zrobić. Na pewno kumacie moją faskę, co nie? Jak wypada taki sam rzadki, tylko o, zielony, no to tutaj nie ma szans na nic dobrego, tak naprawdę, tak totalnie szczerze. No okej, 50 monet, czy właśnie 25 punktów mocy, to też jest spoczko item. Ale mamy większe oczekiwania. Słuchajcie, 10 star dropów jest za nami. Mieliśmy w ogóle na początku drop z samej mega świni, tak? Tam były te błyskotki i tak dalej, jakby spoko, spoko, spoko. Natomiast tutaj tak, jesteśmy jakby po 10 star dropach i do tej pory był tylko jeden epic. Jeden epicki. Jeżeli naprawdę tutaj nie będzie żadnego mitycznego, żadnej legendy, i nie mówię, że w tym, tylko że jeszcze przez te 9 kolejnych, bo tu już wiemy, że nie wypadnie, to to będzie najgorsza mega świnia, jaką chyba można mieć naprawdę w życiu. Jakby totalnie, ej, jestem strasznie ciekaw, czy jeden epicki stardrop na 20, to czy przykładowo to jest jakiś rekord Polski w najgorszej mega świni ever. Nie zdziwiłbym się. Nie zdziwiłbym się, gdybym był jedynym takim człowiekiem, który po prostu ma tak straszne nieszczęście, no bo sami widzicie, co tu się dzieje, no nie? Dobra, lecimy dalej i ja mam wrażenie, że tutaj, słuchajcie, znowu będzie zielony. Trzy rerki z rzędu. Wow, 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 ja nie wiem, co powiedzieć. Ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Niby tutaj, wiecie, jakieś punkciki, niby tu jakieś monetki wpadają, jakby spoko, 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 ale...
Okej. Mamy już na pewno dwa epickie, ale tutaj jest szansa na mityczny bądź legendarny, bo bardzo szybko on się przekręcił, słuchajcie. Nice! Mamy mityka! Mamy jednego epika, jednego mityka na pewno, ale tu jest szansa na legendę. Uff, full focus. To będzie legenda. Nie. Okej. Mythic! Spoko. Słuchajcie. Raz miałem z tego kredyty i to mi dużo dało kredytów. Nie pamiętam ile, nie chcę was oszukać, Jezu, nie chcę was oskamować, ale wydaje mi się, że to było 200 kredytów. To było sporo, to było sporo. Pamiętam, że raz miałem z tego monety i to chyba było 500 monet. No a tak to z mityków pamiętam, że dostawałem albo gadżety, albo brawlerów. I brawlerzy, zadymiarze byli naprawdę fajni, więc uwaga, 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 uwaga! Jest nie, to jest do Emz, jakiś skin do Emz!
For the trophies.
Nice! Nice! Ej, dobra, powiedziałbym normalnie, że nie będę się w ogóle nie ujarać. Ale ja na tej babce mam, słuchajcie, z 10 pucharków. Ja nią zagrałem może jedną grę w życiu. No dobra, może dwie. Naprawdę, nie żartuję. Gdyby teraz dało się wyjść z tych stardropów, to bym wam pokazał, że serio tych pucharków nie mamy w ogóle na niej, więc to może być bardzo ciekawe, słuchajcie, bardzo ciekawe. I sobie dzisiaj ją na przykład zagramy. Ej! Jeden mityk, jeden epic i naprawdę, jak na tego mityka, jasne. Czy ja muszę tłumaczyć, że bardziej bym się cieszył na przykład z 200 kredytów? Wiadomo, ale serio mogło być gorzej. Mógł być jakiś głupi spray, a jest, słuchajcie, fajny skin do Emz, do Brawlera, którego bardzo chciałem się nauczyć grać. A nie miałem w ogóle motywacji i teraz mamy motywację. No dobra, słuchajcie, tutaj jest rerka, więc zostaną nam tylko 4 star dropy. Czy wśród nich będzie, słuchajcie, jakiś mityk jeszcze? Albo legenda, bo jeżeli nie, jeżeli tutaj do końca tego openingu będzie tylko jeden epic 100 kredytów i tylko jeden mityk skin do Emz, no to jakby dalej to podtrzymuję i uważam, że to jest najbardziej nieszczęśliwa mega świnia na świecie. Dobra, jest epic. Jest tutaj szansa na mityka i na legendę. Jest, dobra, mamy dwa mityki, mamy dwa mityki, mamy dwa mityki na pewno. Mythic! Dobra. Okej, dwa mityki, jeden epic. Prosimy o brawlera. Prosimy o brawlera. To musi się stać, to musi się stać. Trzymajcie kciuki. Jest! Jest! Nie, to jest gaz, to jest skin do gasa?
Dangerous.
Ej, dobra, ja nim też mam mało, jakby wiecie, pucharków. No dobra, czyli tak, mamy jakby dwa mityki i dwa skiny, no jest okej, jest okej, jest okej, jest gaz i jest Emz. No dobra, spoko, spoko. Dalej uważam, że to jest hardkorowa, nieszczęśliwa świnia. No bo wiecie, mógł być naprawdę jakiś legendarny jakby Stardrop, chociaż jeden, wiecie, mogło być ich 5, ale chociaż jeden. Natomiast słuchajcie, ej, fajnie, będziemy mogli sobie właśnie trochę przycisnąć, przykatować Gasa, będziemy mogli sobie trochę przykatować Emz. Dobra. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle, tu jest szansa. Tu słuchajcie, o! Pał, pał, pał! To szybki strzał!
Dobra. Ej, najbardziej bym się cieszył oczywiście z zadymiarza. Oczywiste, prawda? Ale nawet jeżeli on ma nie wypaść, bardzo proszę, bardzo proszę 500 kredytów. Serio, 500 kredytów by mi naprawdę bardzo pomogło. Byłbym bardzo, bardzo wdzięczny za 500 kredytów. A jeżeli nie, no to punkty mocy. Serio, bo jeżeli dostanę tutaj mnóstwo monet, albo jakiegoś spraya, albo gadżet, wiadomo, że to nie ma za dużo u mnie sensu, no nie? Kurde, pliska, pliska, lećmy, lećmy z tematem. Okej. Okej. Gwiezdna moc do kruka. Trucizna kruka wysysa siłę z jego wrogów, którzy po zatruciu zadają obrażenia mniejsze o 15%. Okej. No, ej, dobra. Wiadomo, nie cieszę się najbardziej na świecie, ale to jest ciekawe. To jest ciekawy, słuchajcie, item. Dobra, tutaj mamy, słuchajcie, epika. To chociaż może tu na sam koniec kredyty by wleciały. Nice, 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 nice. Dobra, czyli 200 kredytów dzisiaj było. Możecie popatrzeć, co nam tutaj, słuchajcie, wypadło, bo wypadło tych rzeczy całkiem fajna ilość, no nie? Monety tutaj właśnie, no 1000 monetek, słuchajcie. 200 kredytów, no jest ten skin do Ems, jest skin do Gaz, jest, słuchajcie, no właśnie. Do kruka, całkiem ciekawa sprawa. Liga Pucharów się zakończyła. <laughs> Okej, bo ja wczoraj grałem w Ligę Pucharów, 8 błyskotek mam. Dzięki, wariacie. Dobra, podbierajmy sobie tutaj, żeby oczywiście trochę expa powpadało, co nie? Wejdziemy sobie teraz do sklepu, co my tutaj, słuchajcie, w sklepie mamy ciekawego. Uhu, fajny squeak nawet, całkiem fajny squeak. No dobra, za darmo to uczciwa cena, odbieramy też oczywiście, wiadomo, wiadomo. I dodatkowo 15 monet. Spoko. Tutaj patrzę sobie na przebranie, ale ja raczej nimi nie gram. No i teraz tak, w końcu możemy ulepszyć Edgara i bardzo na to liczyłem. Natomiast my już wiemy, że właśnie tutaj, słuchajcie, jest nowa gwiezdna moc, której nie kupowaliśmy jakby, wiecie, ona jest totalnie za darmo. My kupowaliśmy wyposażenia, gadżety, wyposażaliśmy właśnie, że jakaś tam tarcza i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ale tego nie testowałem, więc myślę, że może warto. Może, słuchajcie, naprawdę warto. Aj, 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 zapomniałem. Jeszcze pokażcie mi tą Ems i pokażcie mi tego Gaza, no nie? Dobra, na nim mam 39 pucharków, więc chyba nie muszę tłumaczyć, że to też jest nowy brawler i może fajnie byłoby go przetestować. Natomiast Ems, pokaż mi tą Ems. <laughs> 18 pucharków, no dobra. I widzicie, jakby to się... Ej, spoko, spoko, spoko. Też bym przetestował, no. Zwłaszcza, że ja no nie, jakby nic nawet tutaj nie kupowałem jej. Dobra, ja powiem szczerze, że bym testował wszystko. Zarówno, słuchajcie, te skiny, jak i właśnie na przykład w tym momencie kruka, bo kurczę, dostaliśmy coś, co jest warte 2 koła monet, no nie? Więc ja bym powiedział, że naprawdę dość ciekawie. O tyle ciekawie, że normalnie bym tego nie kupił. Serio, ja nie czuję kruka. Mówiłem to. Przykładowo, jak dostałem kita, to od razu była taka synergia, że ja od razu widziałem, to jest ten gość, to, słuchajcie, jest ten gość, no nie? No to niestety, ale z krukiem, słuchajcie, tak mieć nie miałem. Natomiast Wiecie, ja nie wykluczam, że teraz może się to na przykład zmienić i jestem bardzo, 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 słuchajcie, ciekaw, czy faktycznie tak będzie. Dobra, słuchajcie, tu jest Miko, więc nie bardzo chciałbym się, słuchajcie, z nim tutaj klepać. Tu, słuchajcie, jest... O Jezu, ale tu się narobiło tych ziomków, nie? Dobra, słuchaj, dawaj, dawaj, dawaj mi tą skrzynkę i sobie stąd zwiewam. Okej, tu jest jeszcze, słuchajcie, Max. Dobra, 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 ja się cofnę, wiecie, nie ma co, słuchajcie, nie ma co się tak, słuchajcie, do nich tutaj podpalać. Ja sobie bym zrobił, słuchajcie, jeszcze jedną skrzyneczkę. Okej, mając 5 kosteczek, zawsze lepiej. No wiadomo, tutaj jest taki Franki Frank, który ma strasznie dużo życia, jakby wiadomo, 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 ale okej, można by go tam... No właśnie, tak zrobić, żeby może nie podchodził za blisko na przykład. Myślę, że to by było fajne. Mamy, słuchajcie, 6 kostek. Tutaj gość ma akurat 5, ale ma też... No dobra, ale ja na blisko nie mam z nim szans, nie? Totalnie, no właśnie, to jest problem z tym krukiem, słuchajcie, że ja na blisko z tym chłopem nie mam zbyt wielu szans. Dobra, tutaj, słuchajcie, z tym Frankiem. No jeszcze jak cię proszę. Zwłaszcza, że no właśnie, ej, bo on trafiony zadaje mi mniej obrażeń, więc ja może mógłbym podchodzić na... No mógłbym podchodzić na bliżej, gdyby nie miał 13 koła życia, nie? Dobra, nie ma co, słuchajcie, nie ma co się tak podpalać. Poczekajmy, poczekajmy. Sami mamy 7000 życia, więc to też nie jest super mało, słuchajcie. To też nie jest super, super mało. Nie jest, słuchajcie, źle. Dobra, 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 okej, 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 dobra. On coś tam tutaj, słuchajcie, wyrwał. Dobra, spoko, okej. Uciekniemy sobie od niego kawałek, ale patrzcie, ile jeszcze tu jest zadymiarzy, no nie? No właśnie, ten gość teraz zbiera, słuchajcie, tyle tych kostek, że my raczej my mu nic nie jesteśmy w stanie, słuchajcie, już zrobić, nie? Totalnie, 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 ale próbujmy, próbujmy, słuchajcie, no nie ma to tamto, tamtego, tylko jak oni się tam nie sfokusują obaj, to słuchajcie, będzie katastrofa. To słuchajcie, będzie już wtedy katastrofa, no nie? Niech oni się klepią między... No bo słuchajcie, no to jest nasza trójka i nikt nie wie, co zrobić, no jakby co? Co? Okej, ale jaja, ale jaja. Ej, dobra, strasznie XD sytuacja, strasznie XD sytuacja. No nie wiem, nie wiem, no naprawdę, słuchajcie, nie wiem, co zrobić, no. Gość ma tak dużo życia, że my nie możemy nic mu zrobić. Naprawdę nic. Dobra, słuchajcie, oni się teraz klepią ze sobą. Dobra, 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 tarcza. Okej, rozwaliłem go, ale ja sam nie mam życia. I zginę. No patrzcie co się dzieje, patrzcie, co się dzieje. Mogę zrobić, słuchajcie, tarczę. Teraz szybko przez to no nie, jakby... Ej, mam plus 8 pucharków i jakby, ej, bez beki, ja jestem zadowolony z tej gierki. Strasznie bekowa była, naprawdę. I dzięki temu mamy Star Dropa. Ja wiem, pewnie dałoby się zachować lepiej, ale przyznajcie, że strasznie śmieszna była ta gierka akurat. Ja lubię takie, nawet jak przegram, trudno, fajnie, żeby mieć fan z gry, no nie? A nie tylko tak tryhardować. Mi się często włącza ten tryb tryhardowania, bo naprawdę lubię tą grę, jakby bez beki, ale <laughs> spoko się jarać gierką, no. Tak czy inaczej, ja bym bardzo chciał jeszcze raz sprawdzić, czy te 15% mniej obrażeń, które ja dostaję, jakby, wiecie, kiedy trafię kogoś tą zatrutą strzałą, to czy to naprawdę dużo zmienia, bo ja w ogóle, nie wiem, czy to mówiłem, ale jeszcze mogę kupić jedno wyposażenie za 1000 monet. No to powiecie, co 1000 monet? No to mógłbyś kupić, no co ci szkodzi? Jasne, zgadzam się, tylko że chciałbym na razie, zanim jakby do tego dojdzie, potestować tego kolesia jeszcze. Może dać mu faktycznie jeszcze jedną szansę i tak dalej, bo ja naprawdę próbowałem dać mu szansę i niestety On mi nie siadł, co pewnie już wiecie, jeżeli oglądacie moje filmy na bieżąco. I naprawdę, jakby ja wiem, że on jest dobry, ja naprawdę wiem, że on jest dobry i chciałbym, słuchajcie, chciałbym, żeby on zrobił mi dobry pożytek. Dobra, dawaj mi na pewno tutaj tą skrzynkę. Okej. Teraz bym, słuchajcie, poszedł po tą. Dobra, bo wiadomo, tu jest Brock, ja wiem, widzę go, żeby nie było. Ale dobra, olewamy go na razie, słuchajcie, olewamy. Okej, lecę, słuchajcie, Nie lecę tak, nie lecę, nie lecę, nie chcę się, słuchajcie, tak podpalać, nie chcę się, słuchajcie, tak podpalać. To trzeba zrobić trochę inteligentnie. Jeżeli gość sobie uciekł, to możemy za nim, słuchajcie, pójść, wiadomo. Możemy totalnie, słuchajcie, za nim pójść, okej. Tylko żeby, słuchajcie, jednak tego nie zwarzywić, no nie, w jakiś głupi sposób. Ten kruk jest na dobrą odległość, natomiast czy ten kolo też jest na dobrą odległość? Oj, tu jest Bo, słuchajcie, tu jest Bo. Dobra. Dobra. Zgarnę sobie tą kostkę, okej, ucieknę sobie. Mając tą kosteczkę na pewno, słuchajcie, będzie lepiej, na pewno będzie dużo lepiej. Ona może sporo tutaj zmienić, ale kruk jest też niezły nawet na blisko, słuchajcie, przynajmniej moim zdaniem. Naprawdę jest nie najgorszy, znaczy wiadomo, że on jest na daleko, ale jak on podejdzie i tak, wiecie, kogoś walnie tak raz, no to też oddaje, też nawet może trochę oddać. Dobra, okej. Aj. Aj. Powinienem trochę bardziej kampić właśnie w tych krzakach i tak dalej, i tak dalej. Tu na przykład jest koleś w tych krzakach, więc można, słuchajcie, spróbować go przykatować teraz. Oj, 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 dobrze dostał. Dobrze, zdrowo dostał. Zdrowiuśko dostał. Dobra, teraz na pewno zginie. Tam jest jeszcze, słuchajcie, jeden kolo. Kurde, zabrał mi tą kostkę, no nie, nie lubię tego, słuchajcie, nie lubię tego. Tutaj niech oni się klepią, słuchajcie, ja bym wbił na trzeciego, słuchajcie. Ja bym wtedy wbił się na trzeciego. Dobra, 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 widzicie? Mocno wyrwał. Mocno wyrwał, ten też może mocno wyrwać. No i teraz, słuchajcie, trzeba to docisnąć. Dobra, on zginie na pewno, słuchajcie. Na bank on już ginie. Nie ma szans. Nie ma, słuchajcie, szans. Dobra, jest wielkie starcie, dobra, dobra, dobra. Dostał, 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 dostał. Dobra. Okej, dawaj go, dawaj go, dawaj go, bo on będzie tutaj właśnie zatruty i to będzie mu przeszkadzać na pewno. Nie! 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 Tylko nie... Dziękuję. Dziękuję. Zapomniałem o tej bańce. Ale dobra, jest winek, jest tutaj oczywiście pucharki nowe. 14 ranga, 262 pucharki, gdyby ktoś pytał. A pewnie nikt nie pytał. Ale ja nie wiem, kurde, czy bym tego nie kupił, no. Naprawdę, teraz to mnie, wiecie co? Tak trochę zaskoczyło, że może bym kupił to, może bym go ulepszył, hiperdoładowanko, no nagle mógłby być mega dobry. Postanowiłem, że skinami do Gaza i do Ems zajmę się na kanale Abra Plus, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, wejdźcie i zasubskrybujcie, tam też Brawl Stars wrzucam. A teraz chciałbym naprawdę skupić się na tym kruku, serio, bo ja trochę zmieniam co do niego zdanie. Jakby ja naprawdę na początku mówiłem, że on nie oddaje w ogóle, jest beznadziejny i tak dalej, jakby wydaje mi się, że popełniłem błąd i jakby chciałbym cofnąć te słowa. Naprawdę, on jest niezły. On jest niezły. Jakbym ja go ulepszył na maksa, to jestem prawie że przekonany, że on byłby świetny.
On byłby świetnym brawlerem, nie żartuję teraz jakby, nie mówię tego dla beki. Dobra, dawaj, podjedź, podjedź, podjedź i teraz słuchajcie, lecimy z nimi, lecimy, lecimy, nie śpimy. Dobra, słuchajcie, szybko, szybko, szybko do brameczki, pał, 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 to szybki strzał, elo, elo, gazelo. Dobra, no to co, na utrzymanie teraz, nawet nie użyłem ani razu tarczy, więc też fajnie, słuchajcie, też fajnie. Dobra, tutaj jest Stu, można... Oj, dostał trutką. Dostał trutką, mocno dostał trutką. Dobra, teraz zostanie dojechany. Dobra, okej, okej, okej. Dobra, wezmę tą tarczę, słuchajcie, bo zaraz bym jeszcze zginął i byłaby naprawdę masakra. A ja... I tak zginąłem. I tak zginąłem. Okej, ale nie zmienia to faktu, że słuchajcie, się respimy i zabieramy tą piłeczkę, co nie? Przeszkadzamy, poprzeszkadzamy trochę. Dobra, no i z dwóch miałem. Dwóch, dobra, dawaj, uciekamy przed tym Stu, uciekamy, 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 robię tarczę. Dobra, i teraz na blisko go. Oj, nie, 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 pomocy, Dobra, powiem szczerze, nie bardzo wiedziałem, co zrobić. Czy raczej atakować i liczyć na to, że moje ziomki go dojadą, czy jednak wypuścić piłkę i samemu go dojechać, no nie? To było trochę trudne. Ale najważniejsze, żeby, słuchajcie, ta piłka była jak najdalej od nas i wtedy mamy przewagę. No wiecie, no wiecie, jak to jest grać w Brawl Stars, no błagam. Dobra, słuchajcie, tutaj gość totalnie zaraz padnie. Dobra, tego też by... Oj, oj, mało życia. Mało ma ten Stu, słuchajcie, mało ma ten Stu. On w ogóle zaraz zginie, słuchajcie, od mojej trutki, jak tak dalej pójdzie. Dobra, zrobimy tarczę i teraz, słuchajcie, dawaj go. Dobra, okej, nice. Nice, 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 nice. I teraz od drugiej strony, spoko, żeby robić zadymę, żeby zadymę robić, słuchajcie. Ja nie muszę nawet gola już teraz strzelać. Czy mój team nie musi strzelać gola? My musimy utrzymać się przez 40 sekund i jakby to jest najważniejsze. Ja byłem święcie przekonany, że Kruk będzie więcej niż słaby na zadymę, naprawdę. O, jeszcze dojechaliśmy tylko. Więcej niż słaby, a on jest spoko. On jest spoko. On jest spoko. Dobra, 20 sekund, słuchajcie. To jest do zrobienia jak najbardziej. Lecimy, słuchajcie. W tym momencie to nawet będzie bliżej 15 sekund, więc ciskamy, słuchajcie, tego gościa. Ciskamy ich, dobra. Okej, tu, słuchajcie, jest taki Stu, którego też trzeba docisnąć, wiadomo. Dobra, dobra, tego też dociskamy, mamy go. I teraz tego, słuchajcie, dociskamy, dociskamy, dociskamy. Jezu, jakby to weszło, to chyba bym umarł 5 razy. Ale dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak wyszło. Okej, mam 7 do 5. Jest naprawdę fajnie. A Kruk miał nie oddawać. Ej, ja cofam, co mówiłem o nim. Wow, gość jest niezły. Kurde, nie wiem, czy bym nie zrobił odcinka. No, potrzebujemy tak, wydać monety, wydać to, tutaj kupić mu to i jeszcze hiperdoładowanie. Chcecie odcinek, jak go maksujemy?